Koudelka czwarty, Fannemel piąty, traci do Czecha czterdzieści trzy punkty. No a Rune Velta, który po pierwszej serii jest na miejscu ósmym, jeżeli utrzyma tę lokatę, wyprzedzi Simona Ammanna i będzie dziesiąty, a to będzie oznaczało, że będzie mógł bez kwalifikacji startować w konkursach w Falun podczas Mistrzostw Świata. No i ostatnia dziesiątka, Manuel Poppinger, dwieście trzy i pół metra w pierwszym skoku. Dziesiąta pozycja Austriaka. No i teraz także dobry skok, chociaż do dwustu metrów nie doleciał. Ale wiadomo, Manuel Poppinger nie jest dobrym lotnikiem. I także z tych jego dzisiejszych skoków trener ekipy austriackiej może być zadowolony. On tutaj dopiero ustanawiał w Vikersund swój rekord życiowy, skacząc dwieście piętnaście metrów w sobotę. Teraz w tym ostatnim skoku, w którym nas się zaprezentował, sto dziewięćdziesiąt dwa. No, może spokojnie udać się na Mistrzostwa do świata, świata do Falun, gdzie został powołany przez trenera Heinza Kuttina. Na razie jest trzeci. Kasai, Neumayer, Poppinger. Skoczek austriacki wyprzedza Jurija Tepesza. Marinus Kraus już na rozbiegu, dziewiąty po pierwszej serii konkursu. Ale nieudany ten drugi skok Niemca. dwieście trzy metry uzyskał w swoim pierwszym skoku. Ten drugi już nieudany, błąd na progu. Warunki wietrzne uśrednione miał niezłe. Będzie miał odjętych jedenaście i siedem dziesiątych punktu. No ale do tych podmuchów pod narty niestety nie doleciał. Werner Schuster już chyba wie, co było nie tak. Będzie mógł przeanalizować to z zawodnikiem dzisiaj wieczorem w hotelu po skokach. Na ósmym miejscu Marinus Kraus przed Aleksandrem Zniszczołem. Polak zatem nie poprawi swojej pozycji. No a Noriaki Kasai cieszy się, no bo jak na razie pnie się w górę. Był po pierwszej serii na miejscu trzynastym, a tutaj cały czas prowadzi. Czy będzie tak również po skoku Rune Velty? No niemal równo na punkcie K ląduje Norweg, może dwieście jeden, może dwieście dwa metry. Oczywiście Noriakiemu Kasai nie zagrozi. A czy wyprzedzi Michaela Neumayera? dziewięć metrów krócej skoczył od Niemca w tym drugim skoku Welta, ale miał nad nim przewagę aż dwunastu punktów i po pierwszej próbie jest to o tyle ważne, że gdyby utrzymał swoją pozycję Rune Velta, tak jak mówiłem, będzie miał szansę wskoczyć do czołowej dziesiątki Pucharu Świata. No ale spójrzmy, mamy tutaj kompensację za rozbieg i za wiatr. Zawodnicy tej ostatniej dziesiątki rywalizują tu już z platformy startowej o numerze szóstym, a zatem obniżono znacznie rozbieg. No i teraz Piotr Żyła. Trzymajmy kciuki za naszego zawodnika. dwieście piętnaście i pół w pierwszej próbie, drugi skok Polaka.
No, niestety, niestety to nie był dobry skok. Dlaczego obniżyliście mi rozbieg? Stara się tutaj mówić Piotr Żyła. Nie miałem szans dolecieć do miejsca, gdzie jest wiatr pod narty. Tylko sto trzydzieści jeden metrów. No, Maciej Maciusiak wymownie pokazuje, że chyba za bardzo zadarł do góry narty Piotr Żyła. sto trzydzieści jeden jest w tej chwili dziesiąty. Nie utrzyma więc swojego miejsca w czołowej dziesiątce tych zawodów. Nie będzie nowego rekordu Polski w tym roku w Vikersund. No ale może w Planicy, tam na zakończenie Pucharu Świata zawody na przebudowanej letalnicy. No a konkurs wkracza tymczasem w decydującą fazę. Nadal szósta platforma startowa. Z niej oddaje swój skok Johann André Forfang. No i on złapał to noszenie i poszybował gdzieś aż w okolice dwieście dwudziestego metra. Tego zabrakło właśnie Piotrkowi Żyle. No, trochę szkoda, bo widać, że przecież startowali w dość podobnych warunkach. Piotr Żyła miał za wiatr odjęte sześć i sześć dziesiątych punktu. Nie mam tu jeszcze informacji, jaki wiatr miał Johann André Forfang, ale skoczył, jak widzieliśmy, bardzo daleko. Niewiele zabrakło nawet do dwustu dwudziestu metrów, aż podskoczył do góry w tym gnieździe trenerskim Aleksander Steck. I jest pierwszy Johann André Forfang, wyprzedza Rune Veltę i Noriakiego Kasai. Rune Velta o dwie dziesiąte punktu lepszy od Japończyka, a teraz Johann André Forfang wyprzedza swojego kolegę z reprezentacji. No i pozostała nam już tylko piątka, Markus Eisenbichler, dwudziestotrzyletni Niemiec, dwieście szesnaście i pół w pierwszej próbie. O, znacznie krócej teraz, gdzieś tuż poza granicą sto osiemdziesiątego metra wylądował Niemiec. Jemu ten wiatr tutaj nie sprzyjał. Duża rozpiętość, jeśli chodzi o wyniki poszczególnych zawodników. Piotr Żyła sto trzydzieści jeden, Forfang dwieście dziewiętnaście, teraz Eisenbichler sto osiemdziesiąt. Szósta platforma startowa. Będzie miał dodane siedem i dziewięć dziesiątych punktu. Eisenbichler na miejscu szóstym. Johann André Forfang wyprzedza Rune Veltę, Noriaki Kasai na miejscu trzecim. A na rozbiegu jest już Peter Prevc. No i czy doczekamy się odpowiedzi na poziomie rekordu świata? Nie, zdecydowanie nie. Jeszcze nie tym razem, nie w tym skoku.
Pokazuje Peter Prevc. No, popełnił też chyba jakiś błąd na progu. Niemożliwe, aby w tych warunkach skoczył aż tak krótko, sto dziesięć metrów. No i na pewno będzie odczuwał pewien niedosyt po tych dzisiejszych zawodach. Peter Prevc po dwóch skokach na miejscu, jak widzimy, trzynastym. A zatem będzie za Piotrem Żyłą. Aleksander Zniszczoł spada na miejsce piętnaste. A zatem jego Peter Prevc mimo wszystko zdołał wyprzedzić. No i pozostaje nam już tylko czołowa trójka po pierwszej serii. Andreas Stjernen, dwieście trzydzieści i pół metra. To jego rezultat z pierwszej serii konkursu. No ale teraz, jak widzimy, nieudany zupełnie skok Norwega, złapał się za głowę. Po raz pierwszy skacze tutaj od piątku do niedzieli, codziennie po trzy cztery skoki. Nie udało mu się wylądować poza punktem K. No i koniec szans na dobre miejsce w tych zawodach, na miejsce na podium. Jak widzimy, zaczyna padać śnieg. Obniżyła się nieco temperatura w Vikersund. Minus jeden stopień. Przy dodatnich temperaturach skoczkowie rozpoczynali rywalizację. Jest to najbezpieczniejsza mamucia skocznia z tych pięciu, które mamy na świecie. Jak widzimy, zawodnicy lecą tu nisko nad zeskokiem, no ale jeżeli nie złapią tam tego wiatru pod narty, no to niestety blisko lądują, tak jak Andreas Stjernen teraz przed chwilą na sto sześćdziesiątym metrze. Ósma pozycja Norwega, zatem utrzyma miejsce w pierwszej dziesiątce. A kto zajmie dzisiaj trzy czołowe lokaty? Severin Freund, jest już zielone światło dla Niemca. dwieście trzydzieści siedem i pół w pierwszym skoku, a teraz? On dobrze obrał parabolę lotu, złapał noszenie i bardzo daleki, długi skok! Chyba jeszcze poprawił swoje osiągnięcie z pierwszej serii konkursu. Znakomita forma Severina Freunda. Jakże ta skocznia nie wybacza drobnych błędów. dwieście czterdzieści pięć metrów. Nowy rekord życiowy oczywiście Niemca i nowy rekord Niemiec w wykonaniu Severina Freunda. No i bardzo wysoko tutaj podnosi poprzeczkę Andersowi Fannemelowi, który skakał będzie jako ostatni. Rywalizowali ostatnio na skoczni w Titisee Neustadt. Tam Freund wygrał pierwszy konkurs, podczas drugiego został, jak pamiętamy, zdyskwalifikowany. Fannemel wygrał te drugie zawody pod nieobecność Freunda. No i znowu ci dwaj zawodnicy podzielą tutaj między sobą, rozstrzygną o losach kolejnego pucharowego konkursu. Severin Freund zdecydowanym liderem, czterysta trzydzieści sześć i siedem dziesiątych punktu. To jego nota za dwa skoki. Gratulacje od Johanna Andre Forfanga, dla którego miejsce na podium jest ogromnym sukcesem, największym w dotychczasowej karierze, większym chyba od Mistrzostwa Świata Juniorów. No i ostatnia próba nowego rekordzisty świata, Andersa Fannemela.
Za nisko chyba leci, a jeszcze tutaj złapał noszenie, ale tylko około dwusetnego metra ląduje Norweg. Nie będzie nowego rekordu świata, ale też trzeba sobie zdać sprawę, że z pewnością, mówiąc tak żargonowo, uszło z niego trochę powietrze po tym rekordowym skoku. dwieście pięćdziesiąt jeden i pół w pierwszej próbie, a teraz tylko dwieście dwa metry. Anders Fannemel tak na stałe zapisze się do kronik skoków narciarskich jako rekordzista świata w długości lotu. Przegra dzisiaj z Severinem Freundem, Niemiec zdecydowanym zwycięzcą tych zawodów. Dla Severina Freunda będzie to już czternaste w karierze zwycięstwo w zawodach Pucharu Świata, a Anders Fannemel, mimo tej nieudanej drugiej próby, będzie w tym konkursie drugi. A zatem w punktacji Pucharu Świata wyprzedzi Romana Koudelkę, awansuje na miejsce czwarte. Patrzę, na którym miejscu dzisiaj Rune Velta, na miejscu czwartym, a zatem drugi z Norwegów zdobędzie aż pięćdziesiąt pucharowych punktów, no i pewnie awansuje do czołowej dziesiątki Pucharu Świata. Simon Ammann z tej dziesiątki wypadnie i będzie musiał w Falun walczyć w kwalifikacjach. Zasłużone gratulacje dla Severina Freunda. Świetny drugi skok, dwieście czterdzieści pięć metrów. Ten pierwszy także był bardzo dobry, dwieście trzydzieści siedem i pół i zdecydowane zwycięstwo z przewagą ponad czterdziestu punktów nad Andersem Fannemelem. Norweg z kolei o dwadzieścia prawie punktów wyprzedził tegorocznego mistrza świata juniorów, swojego młodszego dziewiętnastoletniego kolegę Johanna Andre Forfanga. Tuż za podium kolejny z Norwegów, Rune Velta, Noriaki Kasai po świetnym drugim skoku na odległość dwieście czterdzieści i pół metra awansował z trzynastej na piątą pozycję. Neumayer, Poppinger, Eisenbichler, Tepes i Stjernen to kolejni zawodnicy w czołowej dziesiątce, czterech Norwegów, trzech skoczków niemieckich. W drugiej dziesiątce Daiki Ito ją otwiera, a jak widzimy na miejscu piętnastym Piotr Żyła i na osiemnastym Aleksander Zniszczoł. Są kolejne pucharowe punkty dla naszych reprezentantów na Mistrzostwa Świata w Falun.